Rybkę wędzoną. Tu po prawej dużo barów piękne. Również mamy posiłki dobre.
Witaj na lądzie. Chodź w tą stronę. Gdzie Gałczyński?
I obiad jest tam w Rucianym Nida, tak jak mówiłam.
Stań przy statku. Herb Szczecina, kurde. Hej, turystko. <laughs> Sfilmuj mnie też. Hej, hej, hej. Chodź do mnie, chodź.
No właśnie chciałam to powiedzieć, bo my tak z Andrzejem, no.
No. Tak, no tak.
I co mam pstryknąć?
No a jak?
Nie, nic nie, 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 to się nagrywa, to film jest.
Aha. <laughs>
My się tak ku sobie mamy. No.
Co, nie możesz nas objąć?
Objęłam was. No, ładnie. <laughs>
Dobra, ale nie tego. Cały czas się filmuje, to na... Nie.